Halo, dzień dobry, cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku Ciemnoty i zaczynamy sobie od, moi drodzy, czegoś pięknego, coś, co ja kurwa uwielbiam normalnie, moja ulubiona klasa, jak widzicie właśnie w tym momencie, EBR, EBR, kołowce, chuja do dupy, nienawidzę tego gówna, tego ścierwa, najgorsza rzecz, jaka w ogóle spotkała World of Tanks, moim zdaniem, zaraz po artach, to są właśnie kołowce, francuskie oczywiście, bo tam brytyjskie to w miarę, no bo zobaczcie, co tutaj się dzieje, <laughs> moi drodzy. No to czy ja muszę to komentować? Swoją drogą jest to jeden problem tak naprawdę. Gościu wjechał nam w dupę tak naprawdę, to wiadomo, to widzimy, ale tutaj jest też błąd po stronie gry. Zobaczcie, co się stało. EBR tak się wpierdolił nam w pojazd, w nasz model pojazdu, że wklipował się, to jest takie żargon QA-owy, czyli, że tak powiem, jak to powiedzieć po polsku, wbił się właśnie tak w ten model, że się zszczepił z nim, złączył. <laughs> I nie ma teraz możliwości, żeby się od niego odczepić. Jak widzimy, to się wbija trochę w ziemię. Właśnie to jest problem. To jest już błąd gry, nie tyle samego EBR-a. Znaczy mógł się oczywiście nie wpierdalać nam w dupę, wtedy byłoby spoko, ale gościu teraz po prostu zrobił tak, że nie ma stąd jak ucieczki, po prostu. Przez błąd gry, który wywołał gościu w EBR-ze, o, teraz to w ogóle odpuścił, na szczęście się udało, to dosyć długo mu to zajęło, żeby odpuścić, ale zobaczcie, co się stało. Już myślałem, że gościu stwierdził, że dobra, głupio było, gramy dalej. W tym momencie i tak próbuje zablokować naszego UDS-a, żeby ten nie dojechał na swoją pozycję. Kurwa, dlaczego? Nie mam pojęcia. Gość jest po prostu spierdoliną umysłową, która nie potrafi tego ogarnąć. Po raz kolejny próbuje, widzicie, nas zepchnąć, teraz mu się udaje zresztą. Nie wiem, o co mu chodzi. Dlaczego tak się zachowuje? Co mu to da, że nasz Tedek nie wjedzie na swoje miejsce? Nasz kolega oczywiście niewzruszony cały czas wjeżdża tutaj w to miejsce. Oczywiście wie, że zaraz zostanie po raz kolejny wjechany w dupę, więc cóż, ale nikt mu nie pomaga. EBR cały czas wypycha. Może on chce koniecznie ten kurwa krzak. Może to jest o właśnie, może to jest jego po prostu krzak, który on chce przejąć i chuj. I koniec rozmowy. Teraz widzimy EBR, nasz UDS po raz kolejny wraca na swoje miejsce, a EBR oczywiście mu blokuje drogę. Jebany, skurwiały debil. Normalnie od razu bym zablokował konto i miał z głowy takiego jego mościa. I jeszcze piszę tutaj cyrylicą, nie? Zakładam, że to Putin lover, ale może nie jestem, nie chcę tutaj oczywiście gadać bez potwierdzenia. Jeśli ktoś rozróżnia cyrylicę od alfabetu, który używają Ukraińcy, to też niech napisze, chociaż dla mnie w tej grze tak naprawdę zachowanie i tego, i tego, myślę, że jedno i to samo tak naprawdę. Teraz dopiero EBR odpuścił, ale jak już wszystko zostało, że tak powiem, przegrane, jest 5 do 8, tutaj nie ma o czym mówić. EBR się bardzo przydał, jak na Lighta Spottera. Bardzo, bardzo fajnie rozegrane, bardzo ładnie poświecił, bardzo ładnie postrzelał. No tak, oczywiście. No i cóż, typowy gracz w EBR-ze, prawda? Teraz się spierdolił tutaj z górki i ucieka na sam koniec, żeby jeszcze schować się przed... A nie, przepraszam, on po prostu chyba się rzucił i... A nie, myślałem, że tam się, że go rozłączyło, ale dobra, nieważne. Idziemy do kolejnej powtórki. Szkoda strzępić ryja. W poprzednim odcinku była tutaj sytuacja na tej samej mapie i w tej samej strony, że Med kampił, bo był ósemką na dziesiątkach. Teraz mamy przykład, że mamy ósemki na dziewiątkach, więc jest troszeczkę lepiej, <laughs> ale, moi drodzy, nasz topowy czołg 50 TP oraz właśnie IS-3, IS-3 drugi, tak powiem, no mają się tutaj jak wykazać, tak? Jadą, napierdalają, wszystko jest spoko, ale widzimy, że już nasze czołgi troszeczkę tutaj ciężkie zaspały. Czy specjalnie? Zaraz się okaże. Na razie leci IS-3, który leci do przodu, a nasz 50 TP stwierdził, że on sobie z tyłu postoi. No bo tu jest dla niego fajne miejsce, on tutaj napierdalał kurwa równo i będzie zajebiście, będzie śmiesznie i on tutaj sobie porobi damage, a niech inni jadą i przyjmują na siebie hapsy, no bo przecież po to się ma pancerz, żeby z niego nie korzystać, wiadomo, wiadomo. Teraz widzimy w ogóle jeszcze się cofnął bardziej pod bazę. I teraz mnie to właśnie, to jest ten sposób właśnie, tak każdy może grać jak chce i teraz na pewno się znajdzie jakiś ułom, który napisze w komentarzach właśnie, że no, ale on może grać jak chce i to cię do tego spierdalaj. No właśnie widzimy, dlaczego w ten sposób, jeśli ktoś sobie gra tak jak chce, czołgiem, który powinien robić co innego niż on w tym momencie robi, mamy wynik 3 do 5. Właśnie, przez takich kurwa zjebów, którzy myślą, że to jest gra dla nich, to jest single player i on sobie może grać jak chce. Po raz kolejny to powtarzam. Swoją drogą Kamil, bo to jest powtórka od Kamila, prykanoid, słowo roku dla mnie tutaj użyte. <laughs> Bardzo mi się podoba ta inwektywa. Chyba ją wprowadzę do swojego słowniczka. Ale wracając do mojego przemyślenia, to jest gra 15 na 15. Wy gracie 15 kontra 14 innych zawodników, z którymi musicie współpracować. Jeżeli macie dany pojazd, to macie do spełnienia daną też rolę. Light ma podświetlać, Arta ma walić z tyłu, ogłuszać, czołgi ciężkie mają jechać do przodu i przyjmować damage, a czołgi średnie mają wspomagać. Koniec, kropka, tak? No to ATD-ki wiadomo to samo, tylko że jeszcze z dalszej linii. No oczywiście teraz WG robi tak, żeby wszystkie te klasy się, że tak powiem, zlały w jedno, więc mamy szybkie nagle czołgi ciężkie, albo mamy w chuj opancerzone medy, więc teraz nie do końca wiadomo, jak się powinno grać takimi pojazdami, ale chyba 50 TP jest na tyle Jasnym do określenia pojazdem, że chyba wiadomo, że on się chyba raczej by się przydał grając na wieżę z pierwszej linii, niż stając z tyłu i kampić i walić kurwa z tego właśnie z działa. Jak widzimy tutaj, Kamil tutaj już <laughs> wchodzi na wyższy poziom wkurwienia, już pisze kapitalikami i ja się nie dziwię, bo widzicie takiego idiota, takiego debila w 50 TP na dziewiątce, na ósemkach, tutaj ciężko się po prostu nie wkurwić. W tym odcinku wyjątkowo sporo będzie powtórek z mapy właśnie tej, którą teraz widzicie. Nie wiem, to właśnie chyba jest taki, mam takie po prostu loty, że dostaję powtórki od was i potem po prostu kilka maili z rzędu się pojawia ta sama mapa, która przyciąga właśnie z debili w taki, a nie inny sposób. Tutaj na szczęście już nie będzie stania gdzieś tam z tyłu, ale pojawi się wypychanie, moi drodzy, wypychanie, przepychanie i walka o miejsce tak naprawdę. Jedziemy sobie do przodu, nasza skodzinka ósemką na dziesiątkach. Jak widzimy, ósemka może normalnie pograć na dziesiątkach i jakoś potrafi jechać do przodu, a nie stać z tyłu i kampić. Pojeżdżę tutaj do krzaka, żeby świecić to, co będzie przejeżdżało. Zanim wjechał Conway, który stwierdził, że to jest dla niego lepsze miejsce i formalnie tutaj można podyskutować, ale czy potrzebne jest kurwa takie bezczelne wypychanie? Ja wiem, że Conway musi tutaj mieć swoje miejsce, musi stanąć, musi cały się w tym krzaczku zmieścić i chuj, ale myślę, że jednak spotter, który stał w tym miejscu, mógłby mu więcej pomóc niż on myśli. I właśnie ten brak myślenia sprawia, że teraz mamy sytuację, jaką mamy, czyli że Charioteer zacznie, przepraszam, Conway zaczyna nas wypychać i do nas strzelać. Cały czas widzimy pcha, pcha, pcha. Nasz bohater ma już wyjebane, sobie stoi, coś tam pisze. Co ciekawe, pisze właśnie, że gościu ma dwie oznaki biegłości na lufie, a i tak zachowuje się jak pierdolony idiota. I właśnie, moi drodzy, myślę, że tutaj jakby tu stała ta nasza skodzinka i świeciła to, co tutaj jeździ, zanim by sobie stanął Conway i by sobie postrzelał, byłby naprawdę win-win. Byłoby spoko, ale nie. On kurwa musi mieć cały tutaj przestrzał dla siebie, ten krzak jest dla niego, ty, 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 ty. No więc ja nie rozumiem zachowania niektórych ludzi po prostu. Ale to jest chyba taka domena teraz tego świata, że ludzie są po prostu debilami. I tyle. I jeszcze jedna powtóreczka z tej mapy, bo czemu by nie? <laughs> Jak mówiłem wcześniej, to po prostu leci tutaj hurtowo i będzie tutaj działo się grubo, moi drodzy, ponieważ tu będzie oprócz walki o krzak, no tutaj się będzie szczerze, ja czasami nie mam słów, żeby opisać to, co się zobaczyło na danej powtórce, tak? Co tutaj patrzam, to tu się zobaczyło, już się nie odzobaczy. Jadą 4 TD-ki na górkę, w tym Pluton nasz ten SFAK oraz SU oraz Pluton Skorpionów.
Które są nawet dobrze ograne, jak widzimy, mają specjalne te biegłości, jeśli chodzi o miniaturki na liście zawodników. I widzimy teraz chłopaki zaczynają się tłuc z SV. Jeden Skorpion z SV się tłucze o krzak. No bo on tutaj wjechał sobie z tej strony, SV chciał tutaj podjechać, no i teraz właśnie się robi taka przepychanka niepotrzebna, bo SV mógł spokojnie stanąć sobie przed obok i sobie postrzelać. Bez problemu, bez problemu, ale w tym momencie Skorpion włącza w tryb wkurw i zaczyna wypychać naszego SVK, który jest oczywiście lżejszy od naszego Skorpiona, więc tutaj niewiele zrobi. Podjeżdża nasze SU, które dosyć długo stało na dole, no i teraz stwierdziło, że weźmie pod uwagę, się dołączy do zabawy, ale nie trafił i zjechał. <laughs> Więc Pluton, który mi tą powtórkę wysłał, ja nie wiem, panowie, czy wy macie coś problem z jakimś pingiem tutaj czy coś, czy po prostu nie potraficie tymi czołgami jeździć, to mnie ciekawi. I naprawdę mam ochotę w tym momencie, i chyba tak zrobię, wrzucić do ciemnoty, kurwa, oba te deki, znaczy oba te plutony. Bo zarówno Skorpiony, jak i Pluton, który mi wysłał tę powtórkę, zachowują się po prostu jak pierdoleni debile. Wszyscy cztery. Nie potrafią odpuścić. Jeden drugiego przepycha. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle, co tu się odpierdala. Chłopaki zaczynają się wypychać. No i właśnie, no i w tym, że górka przegrana praktycznie jest 1 do 5. Nasze cztery czołgi biegają w kółko. Już jeden zdech, drugi zdech, trzeci zdech. O chuj tu chodzi, panowie. Mogliście normalnie tutaj podjechać z tyłu, stanąć sobie obok siebie, ale nie. Trzeba było, kurwa, odwalać manianę i wypychać się. I w tym momencie właśnie to jest ta jedna z tych powtórek, gdzie zarówno ten, kto mi tą powtórkę wysyła, jak i ten, który niby jest tutaj złym, trafiają do ciemnoty wszyscy cztery. Koniec, kropka. Tak orzeczę ja, Mikut. Hej, owieczko, wiesz, że ten program powstaje dzięki dwóm grupom na tym kanale? Pierwsza to są osoby wspierające, a druga to są subskrybenci, do których grona dołączyły ostatnio te zacne osoby. Jeśli chcesz, walnij suba, dawaj dzwona, a może i wesprzyj. Zapraszam Cię do śledzenia tego kanału, a teraz lecimy dalej z tematem. Topielcy. Dawno nie było. Znaczy chyba w tym odcinku w ogóle nie było, więc zobaczmy. Nie było wypychania art jeszcze, więc Pierożku spokojnie. <laughs> Będą te powtórki, na luzie. Na razie zobaczmy, jak się ładnie topią chłopaki. Mamy tutaj dyszki, więc no gruba sprawa, gruba sprawa. Ale cóż, nie każdy biorąc dyszkę chce grać z dyszkami. Pierwszy do wody jedzie, moi drodzy, Maus. Nie, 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 Eber, spokojnie, Eber tutaj sobie po prostu wjechał naokoło. No, zarzuciło mu dupkę, ale Mausik, już widzicie, od razu spoiler, on się kieruje prosto, prosto do wody. W tym momencie właśnie wjeżdża pod wodę, no i to nie jest przypadek, że on chciał sobie po prostu przejechać na skróty. On się zatrzymał i w ten sposób utopić swój pojazd, jeszcze pisząc GG. Dlaczego ludzie używają słów, których kurwa nie rozumieją, albo akronimów? GG nie oznacza to ogólnie, że koniec gry. To jest good game. Dla Mausa, kurwa, to nie jest good game absolutnie. I tak samo good game nie jest dla GWS 100, który w tym momencie wjeżdża do wody i się topi. Oczywiście, jest skurwiony, bo cała lewa strona została odpuszczona, bo nasz light EBR typowy gracz w EBR-ze pojechał sobie na prawo, zamiast jeździć po zielonym. Więc tutaj wkurw rozumiem, ale żeby się od razu topić, ja pierdolę. Ludzie są debilami, naprawdę. A każdy, kto utopi swój pojazd specjalnie, powinien dostać bana. Tak samo jak zeskoczy z skarpy, zniszczy, ban powinien być i koniec. Jak już mówimy o topielcach, to możemy polecić jeszcze jedną powtóreczkę, bo czemu by nie, moi drodzy, Jagdtiger Proto, swoją drogą bardzo dobry moim zdaniem czołg, znowu powtórka zresztą od Kamilosa, bardzo fajny pojazd moim zdaniem, świetnie się wpisał w metę, oczywiście no, z dziewiątkami, dziesiątkami może niekoniecznie, ale na ósemkach robi naprawdę zajebistą robotę, na dziewiątkach też, jak się uprzemy. W każdym razie, zobaczmy, co zrobi nasz Renamed User 5 coś tam, coś tam, czyli gościu miał nieodpowiedni nick, więc mu WG go cofnęło, dlatego wszyscy, co mają właśnie takie nicki, ten Renamed User coś tam, to mieli jakieś obraźliwe nazwy właśnie w tych swoich poprzednich nickach i teraz trzeba po prostu zmienić ten nick. Nasz Jagdtiger stwierdził, że on to pierdoli, on idzie do wody i chuj. I jak widzimy, grając na dziesiątkach, swoją dziesiątki w postaci Batchat Leona 25T czy dziewiątek jak Patton typ, dla Jagdtigera dla mnie losowanie bardzo fajne, ale cóż, to dla mnie, może ja się nie znam, ja jestem pryk, aiming, prak, zoomer, boomer, przepraszam, który nie potrafi nic odróżnić tutaj tak naprawdę, już się nie odnajduje w grze, więc może to jest normalne zachowanie graczy teraz w TD-kach, że jak im się nie podoba, w ogóle w czołgach, jak im się nie podoba, to topią swój pojazd, mimo że mają dobre działo, bo po co pomagać. Foch, którego dawno nie było już w powtórkach, moi drodzy, mało, rzadko kiedy się ktoś obrażał. Mamy tutaj dosyć ciekawą sytuację. Jedzie nasz Hellcat, jedzie nasz Churchill, który są na ogryzkach, jest też M4A1, który jest na ogryzku, jest w ogóle siódemki na szóstkach, nie, na piątkach, przepraszam, rozegrane. Zostały tam trochę czołgów jeszcze do przeciwnika, 11 do 10. I nasz KW1SA sobie tutaj wjeżdża na kapa. No i nie podjeżdża dalej, no bo spokojnie, można sobie tutaj kapować, wszystko jest w porządku, ale nie. KW koniecznie chce, żeby czołgi, które są tak naprawdę na strzał, podjechały do niego, żeby pomogły mu kapować bazę. Ja wiem, że ja rozumiem zamysł, ale czasami trzeba troszeczkę tutaj pomyśleć, o co chodzi. I jak widzimy, jak tutaj czołgi są z tyłu, które mogą nam pomóc w kapowaniu, to KW1 powinien tutaj stać już i czekać, aż ten kap się zrobi. A on po prostu stwierdził, że on pierdoli w takim razie, on nie będzie kapował, on się cofnie i będzie stał na full życiu, moi drodzy, przypominam. O, faktycznie to jest piątka na siódemkach, wiadomo, to jak do niego wejdzie Tiger albo IKV, to raczej wiele z niego nie zostanie, ale z tyłu ma wsparcie przynajmniej trzech czołgów, które mógłby, w sumie dwóch teraz, które mogłyby mu spokojnie pomóc. No ale cóż, po co, skoro można walnąć focha I być z tego powodu zadowolonym. Jeszcze na końcu napisał, ok, let's noob. No i właśnie w ten sposób bitwa zapewne będzie przegrana, ponieważ jest 11 do 12, z tyłu planka jest pusta, właśnie wpadła nasza arta i nasza baza jest w tym momencie zajmowana przez przeciwników. A tak naprawdę, jakby tutaj stał ten KW-1S, to by spokojnie tą bazę skapował. No, moim zdaniem. A teraz widzimy, czołgi się powyświecały, już wszystko jedzie naokoło. Nasz KW-1S coś tam strzelił, ale co z tego, skoro zaraz w 30 sekund nasza gra zostanie stracona. I w tym momencie ginie nasz Churchill, KW-1S został cały czas na full hapsie, a baza nasza zostaje skapowana. Bardzo fajne rozegranie, polecam tego gracza serdecznie. Mam nadzieję, że go nie spotkam osobiście w bitwach. I na koniec, moi drodzy, piękne topienie się za full hapsów i tu naprawdę w chuj full hapsów, moi drodzy. TOG dwójka, który jest bardzo często lubianym pojazdem na dobrą sprawę i może nawet kilka sporo fajnych rzeczy zrobić, ale jak widzimy, nasza drużyna bardzo fajnie tutaj przepytała miasto i TOG, widząc to, że leci na niego stado czołgów, a raczej w sumie dwa czołgi, może trzy, no cztery, stwierdza, że on zamienia się w łódź podwodną i swoje 1500 hapsów, to w sumie 1400 zabiera ze sobą. 1440 punktów HP, punktów życia na piątkach i siódemkach to jest w chuj. To można naprawdę bardzo fajny damage z tego zrobić, ale po co, skoro można swój pojazd po prostu bezczelnie zatopić i w ten sposób ani nie dać fraga, ani tym bardziej nie dać punktów życia. Znaczy damage'a tak naprawdę. Bo po co? I to jest właśnie, moi drodzy, brak fair, gry fair. Ja wiem, że niektórzy mają na to wyjebane, albo nawet większe ma wyjebane, bo ich to nie obchodzi. I to jest właśnie bolączka dzisiejszych czasów, że ludzie po prostu nie szanują innych, ani też nie starają się postępować fair, bo im to nic nie da. Są po prostu roszczynowe skurwysyny, które nie ogarniają życia. I tyle. Szkoda. Przykro. Dobra, moi drodzy, na tym kończymy tę powtórkę. Mam nadzieję, że wam się podobała. Powtórka, odcinek tak naprawdę. Łapka w górę oczywiście zapraszam serdecznie. Komentarze są wasze, komentujcie, dawajcie, nakarmijcie tak zwany algorytm. No i oczywiście, jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam do wspierania, bo dzięki temu będą te odcinki pojawiać się częściej. No i wysyłajcie powtórki, bo powolutku, moi drodzy, kończą mi się maile, a chciałbym, żeby ta seria trwała jak najdłużej. Tyle z mojej strony, do zobaczenia, bajo. Cześć.